Korzystając z okazji, że właśnie znajduję się we Włoszech, tutaj za poleceniem państwa, których spotkałem pod Krzywą Wieżą, oni tutaj byli, udaję się do Muzeum Piaggio. Mam nadzieję, że coś pozwiedzamy. Zostało dwadzieścia minut, jest otwarte do godziny trzynastej i zobaczymy, co tam można ciekawego zobaczyć.
Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Tego nikt mi nie odbierze. Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Są moje, są tylko, tylko moje. Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Tego nikt mi nie odbierze. Przecież każdy ma marzenia, przecież każdy ma marzenia. Są moje, są tylko, tylko moje.
Samolot widzę. Museo Piaggio. O, już tutaj widzę ciekawe eksponaty. Szkoda, że tak na ostatni moment. Nie wiedziałem wcześniej, że tutaj jest, jest coś takiego. Gdybym wiedział, to bym trochę inaczej zorganizował to wszystko.
Buongiorno.
Buongiorno. Dzień dobry. O, dziękuję, thank you.
Allora,
<laughs> Yes, I know, I know. Tw- twenty minutes. twenty minutes. Th- thank you. From Poland.
Polonia?
Tak, thank you. A więc jestem już w środeczku, w Muzeum Piaggio. No i zaczynamy zwiedzanie. Może najpierw tutaj na prawą stronę się skieruję. Jest Vespa sto dwadzieścia pięć. Spójrzcie, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rocznik. Ale klimacik. O, a tutaj jaka Vespa fajna. Z wózkiem bocznym. Hmm. Ładnie to wygląda, ładnie. Tutaj mamy silnik, chyba do jakiejś motorówki bądź łódki. Charakterystyczne, tak, dla Włoch, e, Piaggio. Tak jak tutaj można jakieś e, książki kupować, jest to zrobione na bookshop, albo można jakąś kawę, a no często gdzieś na jakichś imprezach można zobaczyć takie pojazdy. A tutaj wóz strażacki, ojej! <laughs> Piaggio A P sto dwadzieścia pięć z taką przestrzenią załadunkową. Mm, tutaj jaka karoca. Do ślubu można jechać. Ten to jakiś kurczę wyścigowy. Prawie jak na Dakar by jechał. Jakby tą flagę obrócić, to by była flaga Polski. Tutaj jakie malunki. Cyknę sobie jeszcze foto na Insta. O, no pięknie to wygląda. Tutaj jak ładnie oklejony. O, a to jest oklejone tutaj obrazami, fotografiami, jak z fabryki wychodziła. To jest bardzo ciekawe.
Tutaj widzę, że jakaś e, taka fajna edycja Edicola Fiore. Nie wiem, czy one tak wychodziły, ale amortyzator z przodu niezły. Czy one tak wychodziły, czy to jest po prostu jakaś zmodyfikowana wersja? Kto się zna na Piaggio, to dajcie znać w komentarzach. No i przede wszystkim te motorowery. O, jaka fajna przyczepka. Ciało Porter. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. No i tutaj mamy samochodzik Piaggio. Śmieszny, bo te Piaggio są y, takie wąskie. Pomimo tego, że one są dwuosobowe, to tutaj jest taki ścisk, taki, takie wąskie są. No. Ale to fajnie, bo można, jak jedzie chłopak z dziewczyną, to mogą blisko siebie być, tak? I nich, nic ich nie rozdziela, nic ich nie ogranicza. A te pamiętam, Piaggio Zipy. To jak ja miałem pięć, sześć, siedem lat, no to jeszcze takie jeździły, bo to dziewięćdziesiąty czwarty rocznik. Poste Italiane. Wóz pocztowy. A tutaj sobie siedzi na takim traktorku. No, jaki fajny, malutki traktorek. Do Oławy by się taki przydał. W Oławie takiego jeszcze nie ma, Tomek. Piaggio. A tutaj mamy Gilerę. Tak, motocykle Gilera. Tutaj cała historia. Mm. Piękny. Wyobraźcie sobie, że to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci. Tutaj kolejne Gilery. Co to jest za wynalazek? Ktoś chyba chciał samolot połączyć z motocyklem. No jest. Motocykl. A tutaj wygląda jak samolot. <laughs> Haha. Genialne. Tutaj jeszcze są Gilerki. Jak dużo pucharów, certyfikatów tutaj widzę. No na środku te motocykle tutaj robią wrażenie. Też jeszcze cyknę foto. A tutaj coś dla fanów enduro. Ale są maszyny, są potężne. No, tutaj już taka wersja właśnie Dakarowa. Gilera siedemset pięćdziesiąt R C. Bardzo ładne. No i to są puchary, to są trofea. Jakie gigantyczne.
Robią wrażenie, naprawdę. Zobaczcie, to są z lat pięćdziesiątych, od pięćdziesiątych do dziewięćdziesiątych lat. Wszystkie nagrody. Tutaj mamy kolejne motocykle różnych marek. Jest Ariel, jest Norton. Mm. Tutaj jaki custom. Fajnie wygląda. Fajnie, fajnie. I tutaj mamy historię Moto Guzzi. Ale to musiało być aerodynamiczne. Zobaczcie, jak to jest obudowane. No i Aprilki. I cała historia Aprilek. Aż od osiemdziesiątego siódmego roku tam na fotografiach, kończąc na dwa tysiące piętnastym, o ile dobrze stąd widzę. Wszystkie fotografie wszystkich zwycięzców. Jest Rossi, Valentino Rossi. No genialnie tutaj jest, genialnie jest tutaj być wśród tych wszystkich eksponatów. No uwielbiam motoryzację i jaram się tym niesamowicie, że akurat mogę tutaj być. Nie no, ta straż pożarna tutaj to mnie rozwaliła, serio. A tutaj jest jeszcze druga część ekspozycji. Tutaj już są nowsze motocykle, takie wersje jubileuszowe. No i tutaj mamy kolejną Vespę z tym wózkiem bocznym. Ale klimacik. I tutaj mamy motorower. A tutaj jest taka wystawa zorganizowana. Historia Piaggio. Ewolucja w sześćdziesiątym szóstym.
Vespa. Pięknie są wykonane. Naprawdę. Moim zdaniem Piaggio najładniejsze włoskie skutery. Dobra, jeszcze tutaj tylko szybciutko zajdziemy, bo już zaraz zamknięcie. Tutaj jeszcze jest bardzo dużo tego wszystkiego. Piękne. Ja bym znalazł tą ścianę, na której się można podpisać. W sumie zostawiłbym tu swój podpis i można lecieć, można uciekać. Szkoda, że wlepek nie wziąłem, wiecie? Byśmy tutaj nakleili. Ale gdzie może być ta ściana, w której się można podpisać? Kurczę, jest za pięć już tak pani na mnie patrzyła. Być może to jest tam na górze, wiecie? Tam jeszcze na górze jest, może być to gdzieś zlokalizowane. No trudno. Jeszcze sobie tutaj objedziemy. A spójrzcie na ten wielki moto-, motocykl. No bo to już nie jest skuter, to jest wielki motocykl. Ogromny. Wow. A to? Helikopter. <laughs> Nieźle, nieźle. A tutaj są wszystkie archiwa. Wszystkie archiwa pozamykane. Piaggio. Robi wrażenie. Wow. Wszystko pozamykane tutaj. No, czyli się okazuje, że oni tutaj mają taką przerwę, yy, bo teraz o trzynastej zamknęli, ale panie zapraszały, że znowu o czternastej można przyjść. Zobaczyłem na szybko, co mogłem. Jestem pod wrażeniem, naprawdę. Taka kolekcja, takie muzeum, wyłącznie skupiając się na marce Piaggio, yy, głównie na Vespach, robi wrażenie. <laughs>